Dzisiaj piosenka o tym, że nie mam mikrofonu. Normalnego, tylko taki. I pędraki będą sobie patrzyły na e poka poka, bo tu będą i memy, i będą też miniaturki i wszyscy. Poka poka.
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności.
Dzień dobry, poka poka, moi drodzy, czyli przegląd oraz komentarz aktualności. Jak mówiłem, mamy mikroport e, rozwalony, urwał się i teraz nie chce się naprawić. Nie wiem czemu, nie mam bladego pojęcia. Nagrywamy więc zatem na takim, być może będzie jakość głosu jeszcze lepsza, jeszcze fajniejsza, tylko ja się muszę tak pochylać. Niektórzy wiedzą, co znaczy takie pochylanie, niektórzy e, zapewne też tak robią, więc jakby całkowicie, znaczy dla nich w ogóle wielki props, wiecie, o co chodzi. E, Okej, będą memy, będą miniaturki, e, będą e, bydlaki wasze, e, a zaczniemy tym razem od memów, czyli czegoś, co was najmniej interesuje. Sprawdźmy je po prostu i miejmy już to z głowy.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej z papieżem, bo wiadomo, co się dzieje.
Jeszcze jak?
Pennywise, Nickel Smart, Quarter Intelligent, Coin Knowledge. <laughs> O Boże, straszne Pennywise. Jeśli Bóg stworzył słońce w cztery dni, to skąd on wiedział, że minęło cztery dni? Wiesz, mm, kurwa, bo ci jebnę. Pasuje wszystko. Jak ulał. Kiedy niewolnicy na Tatooinie wiodą życie na poziomie polskiej <laughs> klasy średniej. No tak, oni są niewolnikami, rzeczywiście oni tam byli przetrzymywani wbrew ich woli. Nie wolno nikogo przetrzymywać wbrew jego woli. Dzień dobry, dziś polecamy pizzę Fungi Maxi pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Receptura została opracowana przez dziadka właściciela lokalu, co jest ironiczne, ponieważ i on, i pizza skończyli kiedyś w piecu. A, <laughs> co tam jeszcze jest? Nigdy więcej wojny, więcej sosu i sera. No to hasło każda pizza, nie będąca pizzą premium minus trzydzieści procent. No słuchajcie, pod płomień Suwałki umie w marketing i oni oczywiście robią sobie z tego bekę, z tych kucharzy i tak dalej, bo tam nikt nie umarł, ale naprawdę, znaczy naprawdę, jeżeli istnieje taka pizzeria, to super, moim zdaniem byłoby to bardzo fajne. Jak nie istnieje, to no to chuj. To, to mamy case y, tego, kurwa, zakładu pogrzebowego z Bytomia. She's not replying to you because she's busy. Wear this, bro, it matches your shoes. <laughs> No tak, ktoś, kto sobie wmawia, że no nie odpowiada mi, bo jest zajęta.
Nie, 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 nie.
When my sex tape leaks, my life is over. dwa tysiące. Google. Am I old enough for OnlyFans? dwa tysiące dwadzieścia. Pozmieniało się, słuchajcie, pozmieniało się. Pamela Anderson y, myślała, że y, jakby to jest jej koniec kariery i tak dalej, a Kim Kardashian, na, najpierw Paris Hilton, ale potem Kim Kardashian pokazała, jak można zbudować całą markę, całej rodziny na jednej, kurwa, sekstaśmie z ruchania się.
R, U, H, A, N, I, E.
I'm new at this game and I need friends. You trash, noob kid, get out, noob, fucking nap. I'm just a girl. Let's push rank together. You look so cute. Please add me. You're so beautiful. <laughs> Kurwa. Spermiarze, spermiarze online. Gdy ona wsiada do twojego dwudziestoletniego auta i mówi włącz klimę. <laughs> Klimę, kurwa, jasne. Już ci włączę. I otwiera okno. Jarające laski są takie słodkie. Jarające laski.
Tak, tak, ja zawsze widzę te zdjęcia takie, że tutaj tak dym i w ogóle jest tak sexy wszystko. Mhm. Jak myślałem, że będę wyglądał, kiedy będę miał trzydziestkę, jak wyglądam, kiedy mam dwudziestkę. No, zdarza się, no jej. piętnastoletni ja mówiący rodzicom, że się wyprowadzę w pizdu. Dwudziestopięcioletni ja nadal mieszkający z rodzicami, widzący ceny wynajmu jakiejś ciasnej klitki. Romantyzm umiera wraz kurwa z kieszenią. Three seconds after locking my car. Me, did I lock my car? My brain. Nie wiem. McDonaldy w dru- o drugiej w nocy takie są. Ja pierdolę, następny zjarany. Witamy McDonald's, co dla pana? <laughs> Poproszę jedzenie. No nie powiem, o drugiej w nocy zdarzało się wiele razy do Maka chodzić, zdarzało się też chodzić, słuchajcie, znaczy do McDrive'a i stało się w kolejce, <laughs> stałeś taki kurwa biedny, zimno, jesteś kurwa najebany, spizgany. Przed tobą samochód, za tobą samochód, <laughs> no to tak stoisz i udajesz konia, kurwa. Europejscy fani M M A w y, sobotę o czwartej rano. Softly, it's time. <laughs> Monster wife. So, how is the new patio coming along? Me, okay, so promise you won't get mad. <laughs> Jezu, ja bym chciał takie patio sto procent. <laughs> Polska Wadowice. Proszę państwa, cóż za chwila, to półwysep pedofila. Boże, ale to jest niemożliwe, żeby tak było. Znaczy, jakby Polska została zalana, no to kto wie. O kurwa, ale młyn! Zabiłem człowieka, ty za memy z papieżem. Kurwa, zjebaliście tego mema, no. Powinno, za co siedzisz? Zabiłem człowieka, ty za memy z papieżem. No nie ma tego za co siedzisz. Piąty chleb już macam i dalej nie wiem, który wziąć. No są takie, są takie wkurwiające. W ogóle we Włoszech jest tak, że, mm, że w ogóle do pieczywa też bardzo często to ty pokazujesz pani, co chcesz, nawet w supermarkecie, sam nie wybierasz. Ba- tak też jest z owocami. Owoce też dostajesz, też musisz przez rękawiczkę brać owoce. Tam jest bardzo źle się patrzy na to, jak bierzesz owoce ręką. Papuccino!
Nie.
Rodzina Addamsów. O Jezus, tak, tak, kurwa, totalnie. Rodzina Addamsów, Elżbieta Jaworowicz idealnie wypasowali. Harcerze. Szyszki, umiejętności przydatne między innymi do działalności terrorystycznej. No tak, do tego się przydaje harcerstwo. Do konstruowania bomb i kurwa do zbierania szyszek. Kiedy pojechałeś sarkazmem, ale wszyscy pomyśleli, że po prostu jesteś debilem. Problem z byciem szybszym niż światło jest taki, że zawsze żyjesz w ciemności. Uuu, głębokie.
That's what he said.
Napisy w filmie Jumpscare. Głusi ludzie. D M T. Pharmaceutical companies one minute after psychedelics are legalized. <laughs> D M T. Toad free formula. Leave your body instantly. Communicate with entities. Meet God. Moje główne dwa problemy. Ciężko mi zasnąć, ciężko mi się obudzić, a w międzyczasie ciężko żyć. To prawda. <laughs> Dziury w sieciach. I wiadomo, o co tam chodzi!
Nie wiem.
Float a poo, dog waste disposal system.
O Jezus, napełniasz helem. Forget it, fill it, float it, forget it.
But steel's heavier than feathers.
Kiedy myślałeś, że wiadro przed pracą będzie dobrym pomysłem? Haker, podaj mi moje hasło, żeby udowodnić, że zhakował mi konto. Ja, który próbowałem przypomnieć sobie hasło przez trzy lata. Dziękuję bardzo. Halo, policja? <laughs> Chciałem zgłosić przestępstwo. Evil Pope be like.
Wiem.
Gdy masz za krótkie rączki, by łapać pedofilów w kościele. Eee. No, słuchajcie, to zaraz będzie zakazane totalnie. Zapytaj go, czym kurtka wypchana. Czym kurtka wypchana? <laughs> A. Tata, spójrz. Hajtnąłem się z ex-Aragorna. Boromir hajtnąłby się z Aragornem. <laughs> Ten tata, król, jak on się, to, Theoden, nie, nie, nie pamiętam jak on się nazywał. Czy Theoden był y, z Rohanu, prawda? Królem. A namiestnikiem Gondoru był, namiestnik Gondoru, Skurwiel w każdym razie straszny. Chuj Patafian. Kiedy diabeł cię podkusił i poszedłeś do psychologa na N F Z. I chyba właśnie dlatego myślał o samobójstwie. To to jest chuj, my ze szwagrem ostatnio. <laughs> Ale słuchajcie, może taki psycholog naprawdę by kurwa pomógł. To to jest chuj młody. Matko boska, majonez za szesnaście, uff, to winiary. Jezu, Kielecki tyle samo. Panie Mruczku, Whiskas jest dla zarządu, dla pana są myszy za magazynem. To wygląda jak kurwa jakiś taki dziki kot z lasu. Kategoria Wielcy Polacy. Ciekawe o kogo chodzi.
Nie wiem.
Nikt. Samochody elektryczne według mnie są zbyteczne. Wolę tradycyjne rozwiązania. Miłośnicy elektrycznych samochodów. Nie stać ich na takie coś i plują jadem. Gdzie jest admin? Taki wasz obraz spaliniarze, zabójcy środowiska. Nie mówcie mi, czym mam jeździć, dranie. Elektryki są lepsze od spalinowych. Elektryki byłyby super. Naprawdę, gdyby była infrastruktura do tego w Polsce odpowiednia. Za granicą to w ogóle nie ma... W ogóle jest zajebiście, nie? Ja chętnie bym chciał elektryka, na przykład takie Porsche Taycan. To spoko. To mogłoby być elektryczne. Znaczy ja też... Mo- mogą być spalinowe, mogą być elektryczne, sama kurwa A M G. Więc y, trochę kurwa pali, nie? <laughs> Aczkolwiek jakby, no domyślam się, że musimy wraz z tym postępem pójść i bardziej patrzeć na wszystko ekologicznie. Czy ta farba dobrze kryje? Kochana, jak Watykan pedofilię.
Jeszcze jak?
Byliśmy za młodzi, żeby zrozumieć. No cóż. Dzień dobry, panie Marku. Czemu nie ma, <laughs> czemu nie ma dziś pana w pracy? Jestem jeszcze na imprezie, szefie. Jest już poniedziałek. Też jestem w szoku, szefie. Ja próbujący flirtować. <laughs> Ładna dupka. Założę się, że pierdzi mocno w chuj. Szkieletor. Ta oparta na roślinach alternatywa daje obiecujące rezultaty jako zamiennik wapowania wśród <laughs> nastolatków. Dobrze być gąsienicą. Żresz, żresz, kładziesz się, śpisz, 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 wstajesz, piękność.
No ale potem umierasz dosyć szybko.
dziesięć tysięcy pszczół zajęło dwadzieścia pięć lat zrobienie miodu, który właśnie zmarnowałeś. Wystarczy pięćset pięćdziesiąt pszczół, żeby wyprodukować około pół kilo miodu w dwa trzy tygodnie. Skąd wziąłeś te liczby? Z dupy dla dramatycznego efektu. Nieprawda, ja niczego takiego nie mówiłem. Kiedy widzisz radiowóz przed domem sąsiada, ale nie chcesz wyjść na Wścibskiego, <laughs> naprawdę wygląda jak sońta. Praca zaczyna się o szóstej, ja o piątej sześćdziesiąt. <laughs> Kiedy musisz iść do pracy, mimo że wczoraj już w niej byłeś. <laughs> No właśnie, już byłem, no o co chodzi. Samochód elektryczny jest jak biegunka, nigdy nie wiesz, czy uda ci się dojechać do domu. No to coś w tym jest trochę, no. No tak jak mówię, na polskich drogach to jest kurwa masakra. Jeden fałszywy ruch i twój kark strzeli jak zapałka. Nauczyłem się tej techniki w Izraelu. O Boże. Nie szkalujcie! A tak w ogóle to Take me to church, I worship at the dark and shrine of your lies. I tell you my <laughs> Kiedy postanowisz w poniedziałek przejechać się do pracy swoim dwudziestoletnim gruzem? Niech koło zdecyduje. Uszczelka pod głowicą, rozładowany akumulator, łożysko w kole, złamany kluczyk w stacyjce, wypadający bieg, brak ładowania, pęknięta sprężyna amortyzatora, nieszczelna maglownica, zapieczone hamulce, pompa wody, przebita opona. Totalny rel. Przejechał ją w Dzień Kobiet. Najgorszy prezent w Polsce. Kiedy jesteś w sklepie i zobaczyłeś, że kilogram pomidorów kosztuje trzydzieści złotych. Te memy z Joelem już są przeruchane, więc przeruchaliśmy wszystkie memy. Lecimy dalej, moi drodzy. Lecimy teraz e, z waszymi bydlakami. Proszę bardzo, mam jednego bydlaczka. Oto on.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Cześć, tak sobie siedzę, rysuję portret i oglądam z dupy. Zapraszam na mojego Instagrama, gdzie dużo rysunków, portretów i malarstwa. I rzeczywiście ogląda z dupy, ogląda poka poka i jednocześnie rysuje portret jakiejś dupy. Oglądam dup z dupy i, o- i rysuję dupy. Proszę bardzo, sylwia kropka doktorczyk kropka art. No i co robi Sylwia? Sylwia robi rzeczywiście takie portrety, takie, są takie portrety typowe na zamówienie w kurortach jakichś nadmorskich, gdzie siadasz i ktoś ci właśnie opierdala taki portret, bo albo dostajesz karykaturę, albo właśnie taki ładny portret. I to jest właśnie ładny portret, a jednocześnie trochę też karykatura, bo są takie duże główki. Proszę bardzo, The Kardashians. I po prostu koledzy, jakaś realizacja. Ktoś pewnie, na urodziny można pewnie zamówić coś takiego sto procent, albo na narodziny dziecka, czy urodziny dziecka. No wszystko ze zdjęć e, robione te portrety najprawdopodobniej. Takie no ładne rzeczy po prostu e, dla, e, jako prezent dla rodzin, e, czy też dla kogoś na przykład. O, uwaga, pięćdziesiątka. Już ma pięćdziesiąt i kota. Andrzejku kochany, bądź zawsze wyspany, niech szczęście ci sprzyja i żeby ci leciało w chuj z kija. A nie, i czas szybko mi, i czas miło mijał. Co? Czekaj, wszystkiego najlepszego kto? Sąsiedzi! <laughs> Sąsiedzi mu zrobili taki prezent. No i to jest bardzo fajne. Bardzo fajny talent, bardzo fajny bydlak. Proszę bardzo, jakby ktoś komuś się podobało i chciał, to Sylwia robi takie rzeczy i ogląda z dupy. Co się ceni, Sylwia. No. Dzisiaj muzyki nie będzie niestety, moi drodzy, bo bo nie mam, znaczy mam, więc spokojnie. Natomiast jeżeli chcecie swoje bydlaki wysyłać, to wysyłajcie bydlaki na pokabydlaka itp itd małpa gmail kropka com. Tam ja sobie je będę przeglądał i stamtąd będę je odbierał. Dzisiaj też nie będzie shortsów, dzisiaj przechodzimy do karty na czasie od razu.
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Cyk, proszę bardzo, karta na czasie. Co kurwa tam robi Britney Spears? Kto pierwszy dotknie morza, wygrywa. To jest, naprawdę wygląda jak Britney Spears ta laska, sto procent. I'm a slave for you. No, no to nie jest slave'em i miniaturka. Miniaturka wygląda jak w ogóle... To logo wygląda jak Polsat, kurwa, <laughs> szczerze mówiąc. I coraz bardziej to przypomina chyba Polsat. Ha, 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 ale z ciebie Bambik, nie masz widolców. To Tymon chodzi i mi mówi cały czas o tym Bambiku. Przesłuchajmy sobie tego.
Ha, ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców.
Czemu? Nie wyzywaj!
Ja pierdolę, ja pierdolę. No niektórzy nazywają tego typu rzeczy rozrywką, więc y, trudno, nie oceniam. Niespodzianki dla Gen Z przez cały dzień kartoni. Ja pierd... No.
Nie będę mówił jak.
Znowu muszę przekląć. Cały czas Freeze i ekipa jego, znaczy no już taka nie do końca ekipa w na czasie. Widać, dobrze się mają. Avi Gelenda. Avi, no lubi motoryzację, trzeba mu to przyznać. Tutaj A M G, tutaj Gelenda, tutaj też wystąpił w B M W, B M W.
B M W, B M
Więc co następne, kurwa? Audi, R S osiem, czy co? Zaraz będzie Maluch. Chociaż nie, Maluch to... Ktoś już robił Malucha, tak mi się wydaje.
Burzy w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Jedzenie decyduje, ile mam lat. Glencu, co kurwa, Glencu, co ty odpierdalasz? Zmierzyłam się ze swoim lękiem. Haj, Hania. Och, zmierzyłam się ze swoim lękiem. Kupiłam moje pierwsze auto, bo to był lęk przed tym, żeby kupić auto. Zobaczcie, co oni robią. Oni kupują, to jest Toyota chyba, nie? Oni kupują już nie takie wypasione fury, żeby nie pokazywać, że... Znaczy, to jest dobre, to jest moim zdaniem bardzo spoko akurat, żeby nie pokazywać dzieciakom, że od razu kurwa musisz mieć Mercedesa, bo ja bardzo nie lubię tego szastania bogactwem, pokazywania, jakie wszystko jest kurwa zajebiście, że wszyscy mają zajebiście dużo hajsu, tylko pokazują, zobaczcie, kupiłem Toyotę, to jest Aygo jakieś, ja nie, nie znam się na Toyotach. I, I to jest fajna sprawa, ona pewnie jest trochę, no nie, to jest G R, dobra, <laughs> kurwa, to jest, to jest ta Toyota sportowa, nie, to ona taka dopierdolona jest, prawda? Ale ona też chyba nie jest jakoś super droga, Janek, co? Nie jest. Ja pamiętam, że testował ją, y, Budda y, ją testował, na pewno też testował motodoradca, więc też się zastanawiałem kiedyś, czy się nie przejechać, bo to mam wrażenie, że to taki troszeczkę gokarcik, no. Poznaliśmy płeć naszego dziecka, gender reveal, czekałem na to, tak w końcu, kurwa, wszyscy się na różowo ubrali, ktoś tam na niebiesko, a trzeba było odgadnąć, tak, że y, co będzie, więc wszyscy się tak poubierali. No wróżka powiedziała im, że będzie kurwa chłopiec i to dwie wróżki powiedziały, tak mówiła We. A tu chuj, znaczy no właśnie nie. Znajdź tort, wygrywasz. Cake or fake, aha, no tak, no był, jest cały program Cake or Fake, który jest na Netflixie chyba, kurwa, który ma kilka sezonów, czy Fake or Bake, ja nie wiem, nie, nie pamiętam jak to się nazywa. Wake and Bake to jest jedyne, co powinniście wiedzieć i I'm mister Magic. Now you see me, now you don't.
The Magic Man. Now you see me? Now you don't.
Now you don't.
That is the stupidest nickname I've ever heard.
To Ricky Bobby, jakby ktoś pytał. Mezo i Liber, jakie masz dziś plany? Aniele dwadzieścia trzy. Dziewczyno, jak wino, uderzasz do głowy. Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił. I wtedy umarł hip-hop. Mam nadzieję. I to był dwa tysiące trzeci jakoś, nie? dwa tysiące trzeci, czwarty. Zaczęło się wtedy dziać źle. Mam nadzieję, że to nie jest kurwa zwiastun tego. Chociaż może by przydał się taki reset tutaj. Polskie paździerze dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli najgorsze filmy roku, sfilmowani i zrobili swoje paździerze. Późno dosyć wrzucają film z polskimi paździerzami z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo takie podsumowanie powinno się zadziać w grudniu, a nie w marcu. No ale słuchajcie, no może nie mieli po prostu czasu. Można wybaczyć. A miniaturka, no, że bakłażan, że o chuja chodzi, że chujowe. Ha! Ciągnik Ford sześć sześć jeden zero w akcji, wrywanie karp, łowienie magnesem w studni. Jarek Ogarek. Boże, ile tu jest informacji w tym. Bardzo mi się podoba ta miniaturka. Jest po prostu, kurwa, typowa zima gdzieś na wsi, czyli czy tam jesień, zima, wiosna, no po prostu, kurwa, niczego nie widać, nie widać śniegu i ten niebieski, ładny ciągnik.
Zakochałem się, uwielbiam mój czarny ciągnik, yo!
Co nam przyniósł ruski mir? Ukraina, bez planu. No, wymowna, mocna miniaturka. E, bardzo spoko. Bardzo spoko mi się podoba. E, uważam, że jest to bardzo dobra miniaturka. Żabson, Hop, featuring Oki. No i Żabson idzie w taką animację, która była, wygląda jak z hologramy. Był kiedyś taki program na Polsacie, który prowadził zresztą Kuba Wojewódzki też. E, I prowadziła też Łucja, ona była zajebista, jeżeli chodzi o prowadzenie. Major S P Z, wiedziałem, ja wiedziałem, że tak będzie.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Wiedziałem, że tak będzie. D G E czterdzieści trzy, produkcja James Montana, Ucieczka z kina Wolność. Ucieczka z kina Wolność, zajebisty film, polecam każdemu, żeby sobie zobaczył. No i dziadzior po prostu siedzi z kubkiem i tyle. Taka miniaturka wygląda jak wakacyjna, właśnie kamperowa miniaturka. Manojek, sto jeden plus mitów na koniec sezonu Fortnite. Chuj mnie to obchodzi naprawdę. Kto kłamie o raporcie Miast C czterdzieści? Nauka? To lubię. Powinno być nauka, znak zapytania, bo nauka. To lubię. No nie wiem, nauka? To lubię, byłoby ciekawsze. Jedz robak. A, a propos tych, tych zachęcania do jedzenia robaków. No tak dużo osób tego nie rozumie, nie wie, o co dokładnie tutaj chodzi. A jak nie wiadomo, o co chodzi? Chodzi o pieniądze oczywiście! Filip Chajzer oskarżony o kradzież pieniędzy. <laughs> Mówiłem, mówiłem, kurwa, z robaków pewnie, z tej mączki. Podejrzana fundacja. No tam Filip Chajzer się tłumaczył, fundacja się tłumaczyła, więc to jest... Nie chcę się tutaj zagłębiać, bo nie znam do końca tej sprawy, tylko pokazuję, no Gimper, klasyczna miniaturka Gimpera u niego w tej chwili. Nowy nabytek dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dlaczego padł taki wybór? Maszyna do kolejnego nowego czegoś. Nie wiem, co tam jest. Szoko dwanaście. Kurwa, widzę, że lubicie oglądać te traktory, ciągniki i tak dalej. No dobrze, no tak powinno też być, no. Trzeba też rolnikom e, pomagać. Chociaż niektórym nie trzeba, bo zarabiają tyle kurwa pęgi, że wiecie, o co chodzi. Jaki naprawdę jest Sławomir Mentzen? Na pewno się dowiemy z tego wywiadu dla pieniędzy. Pytania osobiste. Na pewno kurwa Sławomir Mentzen pokaże swoją prawdziwą, prywatną twarz. Prywaciarską twarz. Dobra, to wszystko, moi drodzy. Tyle było e, z tego e, I T P I T. O Jezu! Pewnie, że nie. Spoka poka. Widzimy się w następnym tygodniu o godzinie osiemnastej, jak zwykle klasycznie w niedzielę. Postaram się dać więcej muzyki, będą shortsy, będą wszystkie te rzeczy, które lubicie. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, buziaczki, papa.
Another picture's coming, another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.